Wyobraź sobie, że kładziesz się wieczorem do łóżka, gasisz światło i zamiast zasnąć, przewracasz się z boku na bok. Rano budzik dzwoni, a ty czujesz się jeszcze bardziej zmęczony niż przed snem. Brzmi znajomo? Sen to nie luksus, tylko fundament zdrowia. A jednak w dzisiejszym świecie coraz trudniej o niego zadbać. Dlatego w tym odcinku pokażę Ci 5 sprawdzonych sposobów, jak poprawić jakość snu. Od prostych zmian w codziennych nawykach, po mądre podejście do diety i regeneracji. Bez mitów, bez lania wody. Konkrety, które możesz zastosować już dziś.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Sponsorem odcinka jest Sandoz, producent wysokiej jakości suplementów diety.
Nazywam się Sebastian Dzuła, jestem dietetykiem klinicznym i od lat zajmuję się tym, jak codzienne nawyki, często te najprostsze, potrafią wpływać na nasze zdrowie, energię i samopoczucie. Pierwszym i często najważniejszym sposobem jest zwrócenie uwagi na porę wypicia ostatniej kawy. Kawę pije większość z nas. To jeden z najczęściej spożywanych napojów na świecie, a w Polsce stała się rytuałem od porannego małego espresso po popołudniowe latte do ciasta. Problem polega na tym, że mało kto zdaje sobie sprawę, jak długo kofeina potrafi działać w naszym organizmie. Jej czas półtrwania wynosi średnio 4-6 godzin, a może wydłużać się nawet do 8 godzin i nawet więcej. To oznacza, że jeśli wypijesz kawę o 16, to o 22 we krwi nadal krąży połowa tej kofeiny. I to właśnie może być czynnik, który sabotuje twój sen. Nawet jeśli wydaje ci się, że kawa na mnie nie działa, bo zasypiam normalnie, to w rzeczywistości sen jest płytszy, krótszy i mniej regenerujący. Mechanizm działania kofeiny jest dobrze znany. Blokuje receptory adenozyny w mózgu, a adenozyna to substancja, która narasta w ciągu dnia i powoduje uczucie senności. Jeśli receptory są zajęte przez kofeinę, mózg nie odczyta sygnału zmęczenia, a w efekcie czujesz się bardziej czujny i skoncentrowany. Ale to działanie jest tylko tymczasowe. Kiedy kofeina przestaje działać, poziom adenozyny gwałtownie uderza i pojawia się spadek energii. Co więcej, nawet jeśli zaśniesz z kofeiną w organizmie, sen nie ma takiej samej jakości. Skraca się faza głęboka snu, a to właśnie ona odpowiada za regenerację mózgu i ciała. Na to, jak długo kofeina działa w naszym organizmie, wpływa wiele czynników, zaczynając od genów, bo niektórzy z nas są tak zwanymi szybkimi metabolizatorami.
inni wolnymi. A leki, niektóre, chociażby te spowalniające motorykę przewodu pokarmowego, mogą osłabiać metabolizm kofeiny, czyli będzie działać dłużej w organizmie. A jeszcze inne, takie jak antykoncepcja hormonalna, mogą ją przyspieszyć, przez co kofeina będzie działać słabiej. Jeśli chodzi o wiek, to młodsze osoby zwykle rozkładają ją szybciej, starsze wolniej. Dołóżmy do tego palenie papierosów, alkohol lub inne używki. Te czynniki również mają znaczenie w działaniu kofeiny. I to sprawia, że każdy reaguje inaczej. Jedna osoba wypije kawę o 17 i zaśnie bez problemu, inna wypije o tej samej porze i będzie się wiercić w łóżku jeszcze do północy. W tym obszernym przeglądzie badań opublikowanym w czasopiśmie poświęconym snu przeanalizowano wpływ kofeiny na sen, a wnioski były jednoznaczne. Kawa, choć ma wiele korzyści zdrowotnych, zawiera antyoksydanty, polifenole, zmniejsza ryzyko cukrzycy typu drugiego, wspiera pracę wątroby, to może zmniejszać ryzyko również chorób neurodegeneracyjnych i to czyni ją jedną z najzdrowszych napojów, jeśli pijemy ją z umiarem. Bo jednocześnie autorzy podkreślają, że kofeina, zwłaszcza spożywana w drugiej połowie dnia, znacząco obniża jakość snu, skraca całkowity czas snu, opóźnia jego rozpoczęcie i zmniejsza udział fazy głębokiej. To pokazuje, że nawet zdrowy produkt może mieć swoje ciemne strony. Oczywiście, jeśli nie zwrócimy uwagi na porę jego spożycia. I ten problem szczególnie dotyczy młodych osób, studentów i ludzi wchodzących w dorosłość, bo one często łączą zajęcia na uczelni z pracą i dodatkowymi obowiązkami. W tym badaniu opublikowanym w 2024 roku analizowano jakość snu i nawyki młodych dorosłych. Wyniki były niepokojące. Gorszy sen oznaczał wyraźnie gorszą jakość życia, problemy z koncentracją i pogorszenie zdrowia psychicznego. A jednym z najczęściej wskazywanych czynników zakłócających ten sen była właśnie kawa wypijana po południu. Młodzi ludzie często sięgają po nią, by dociągnąć do końca dnia, po zajęciach na uczelni, przed wieczorną zmianą w pracy czy podczas nauki do egzaminu. I niestety rachunek do zapłaty za te działania przychodzi w nocy. Przewracanie się w łóżku, płytki sen i poranek bez energii. To błędne koło, które łatwo nakręca kolejną filiżankę kawy następnego dnia. Jak więc można zapanować nad negatywnym wpływem picia kawy? Najprostszy krok to wyznaczenie sobie godziny granicznej na ostatnią filiżankę. W badaniu opublikowanym w Sleep Health sprawdzono, jak różne pory picia kawy wpływają na sen. I wyniki były jednoznaczne i konkretne. Kawa wypita 3 godziny przed snem znacząco pogarszała jakość snu, ale również jeśli była wypita 6 godzin przed snem, wtedy nadal obserwowano wyraźne zakłócenia. A co to oznacza w praktyce? Jeśli kładziesz się spać o 23, ostatnią kawę powinieneś wypić najpóźniej około 15.
Idealnie nawet wcześniej, do około południa, bo to pozwala organizmowi pozbyć się tej kofeiny na tyle, żeby wieczorem mózg mógł włączyć naturalne mechanizmy wyciszania. Kawa to zdrowy napój, pełen polifenoli i korzyści dla organizmu, ale jej pora picia decyduje o tym, czy staje się twoim sprzymierzeńcem, czy codziennym sabotażystą snu. A skoro już wiemy tyle o kofeinie, przejdźmy do drugiego, nie mniej ważnego sposobu na poprawę jakości snu. Pomyśl, co jesz wieczorem. Sen to moment, w którym organizm powinien się regenerować, a nie ciężko pracować nad trawieniem. Tymczasem bardzo często ostatni posiłek pojawia się tuż przed snem. Kolacja zjedzona w pośpiechu, albo jeszcze gorzej, jakieś przekąski do serialu. I choć wiele osób mówi, jem późno, ale to nie przeszkadza mi zasnąć, w praktyce nie chodzi o sam moment zaśnięcia, ale o jakość snu, jego głębokość i liczbę wybudzeń w nocy. A dlaczego tak się dzieje? Trawienie to proces aktywny, wymagający pracy enzymów, wydzielania kwasów i hormonów. Jeśli tuż przed snem dostarczysz ciężki, tłusty posiłek, na przykład smażony schabowy z ziemniakami i mizerią na śmietanie, twój organizm zamiast przełączać się na regenerację, będzie koncentrował się na rozkładaniu tego posiłku. Tłuszcze trawią się najdłużej, opóźniają opróżnianie żołądka i zwiększają ryzyko nocnej zgagi czy refluksu. Wysoka objętość posiłku dodatkowo mechanicznie obciąża układ pokarmowy, powodując uczucie ciężkości, ale to nie tylko dyskomfort, to także sygnał dla mózgu, by utrzymać ciało w trybie czuwania, a nie głębokiego snu. I równie ważne są wieczorne przekąski, chipsy, pizza, lody czy jakieś ciastka do serialu. To nie są tylko kalorie. To mieszanka tłuszczu, soli i cukru, która w nocy organizmowi, układowi pokarmowemu daje trudne zadanie do wykonania, a w efekcie zamiast spokojnej nocy pojawia się pobudzanie metabolizmu, większa produkcja insuliny i zaburzenie naturalnego rytmu glukozy. Nocne podjadanie zwiększa ilość wybudzeń i skraca fazę snu głębokiego, a właśnie ta faza odpowiada za regenerację mięśni, wzmocnienie odporności i regulację układu nerwowego. Bardzo ciekawych wniosków dostarcza badanie opublikowane w 2024 roku, które w sposób szczegółowy przedstawia wpływ pory posiłków na jakość snu. Autorzy zwrócili uwagę, że nie chodzi tylko wyłącznie o kalorie, ale o to, kiedy energia jest dostarczana i jak to współgra z rytmem okołodobowym. W tym badaniu wykazano, że osoby spożywające duże posiłki późnym wieczorem miały obniżoną efektywność snu i dłuższy czas zasypiania w porównaniu do osób, które ostatni posiłek jadły kilka godzin przed snem. Mechanizm tego zjawiska jest jasny. Wieczorem spada wydzielanie insuliny i aktywność układu pokarmowego, bo organizm przygotowuje się do odpoczynku. Dostarczanie wtedy dużej ilości energii zmusza ciało do pracy wbrew naturalnemu rytmowi. Z badań wynika, że szczególnie problematyczne są posiłki bogate w tłuszcze nasycone, cukry proste, bo wydłużają czas trawienia i powodują większe wahania glukozy w nocy. Osoby badane zgłaszały też częstsze wybudzenia i niższy poziom energii rano. Naukowcy wskazali praktyczne rozwiązanie. Ostatni posiłek powinien być spożywany co najmniej 2-3 godziny przed snem, a najlepiej w lekkiej, zbilansowanej formie z udziałem białka, węglowodanów złożonych i niewielkiej ilości zdrowych tłuszczów. Jako przykład podano kolację składające się z pieczonej ryby czy piersi kurczaka z warzywami i kaszą, lekkostrawnie, ale sycące. I co ważne, takie podejście to nie tylko poprawa jakości snu, ale także wsparcie regulacji apetytu następnego dnia, co zapobiegało przejadaniu się wieczorem. Wnioski z tego badania są jednoznaczne. Godzina i rodzaj ostatniego posiłku to jeden z kluczowych sposobów wpływających na jakość snu, niezależnie od liczby całkowitych spożytych kalorii w ciągu dnia. To nie tylko kwestia trawienia, ale też głębokie powiązanie między metabolizmem a rytmem okołodobowym. Wszystko to brzmi logicznie, ale gdy mówimy o standardowym trybie dnia, wstajemy rano, kładziemy się spać wieczorem, a co z osobami, które pracują na nocnych zmianach? Bo tutaj jest jeszcze większy problem. Organizm człowieka od tysięcy lat był przyzwyczajony do aktywności w dzień i odpoczynku w nocy. Praca zmianowa zaburza rytm dobowy oraz wydzielanie melatoniny, kortyzolu i innych hormonów, takich, które wpływają na trawienie. Sen w ciągu dnia jest naturalnie krótszy i płytszy, a niewłaściwie dobrany posiłek może dodatkowo to pogorszyć. Badanie z 2021 roku analizowało, jak posiłki wpływają na jakość snu właśnie u osób pracujących w systemie zmianowym. I wykazano, że duże, tłuste posiłki spożywane tuż przed snem w ciągu dnia znacząco obniżają jego jakość, powodując większą ilość wybudzeń i uczucie zmęczenia po przebudzeniu. A z kolei lekkie posiłki zawierające złożone węglowodany i białko z ograniczeniem tłuszczu pozwalały na głębszy sen i lepszą regenerację. Fizjologicznie jest to całkiem łatwe do wyjaśnienia. Kiedy próbujesz spać w dzień, twój układ pokarmowy nadal jest bardziej aktywny niż nocą, ale i tak nie działa tak sprawnie jak w godzinach porannych. Jeśli dostarczysz mu ciężkostrawny posiłek, organizm utrzymuje wysoki poziom metabolizmu, zamiast wchodzić w fazę regeneracji. To szczególnie ważne dla osób, które po nocnej zmiany jedzą prawdziwy obiad, a dopiero potem idą spać. Dużo lepszym wyborem będzie lekkostrawna kolacja w formie kanapek z pełnoziarnistego pieczywa i warzyw, czy owsianka z dodatkiem owoców i białka, na przykład ze skyra. A dopiero po przebudzeniu pełniejszy posiłek, na przykład jak jakiś obiad. I praktyczna wskazówka, która wypływa z tego badania, brzmi, że niezależnie od tego, o której godzinie idziesz spać, to ostatni posiłek powinien być lekki i zaplanowany tak, by nie obciążać żołądka. Dzięki temu nawet sen w nietypowych godzinach będzie głębszy i bardziej regenerujący, co ma w pracy zmianowej ogromne znaczenie dla naszego zdrowia i samopoczucia. Trzeci sposób na lepszy sen to aktywność fizyczna. Ale nie mam tu na myśli ciężkich treningów na siłowni. Chodzi o coś prostego, o ruch, który wpisuje się w codzienność. Liczba kroków w ciągu dnia okazuje się jednym z kluczowych czynników, które realnie wpływają na to, jak później śpimy. W tym badaniu obserwowano uczestników przez kilka tygodni i porównywano jakość ich snu z dziennym poziomem ruchu. Efekt był bardzo wyraźny. W dni, w których badani byli bardziej aktywni, kończył się dłuższym i głębszym snem. Nie chodziło o wielkie zmęczenie treningiem, ale właśnie o zwykły spacer, ruch, poruszanie się w ciągu dnia, unikanie wielogodzinnego siedzenia. I co ciekawe, korzyści były szczególnie uwydatnione u kobiet. To pokazuje, że już sam fakt, że ciało jest aktywne, a mięśnie pracują, pozwala mózgowi łatwiej się przełączyć w tryb regeneracji w nocy. Czwarty sposób to aktywność fizyczna w bardziej świadomej formie, czyli regularny trening. To właśnie tutaj najczęściej popełniamy błąd, sprowadzając ćwiczenia tylko do spalania kalorii. A to nie chodzi tylko o kalorie. Trening to narzędzie do regulacji całego organizmu, od hormonów, przez układ nerwowy, po nasze emocje. Wysiłek fizyczny obniża poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, a to z kolei ułatwia wieczorne wyciszenie. Dodatkowo też wpływa na melatoninę, która odpowiada za zasypianie i regulację rytmu dobowego. Aktywność zwiększa też produkcję serotoniny, endorfin, dzięki czemu łatwiej redukujemy napięcie psychiczne i w efekcie poprawia się nasz nastrój. W dużym przeglądzie badań opublikowanym w 2023 roku naukowcy pokazali, że regularne ćwiczenia, nawet umiarkowane, skracają czas potrzebny na zaśnięcie i wydłużają całkowity czas snu. To dowód, że nie trzeba katować się godzinami treningów, aby ciało i mózg lepiej się regenerowały. Kluczem jest systematyczność. Już pół godziny ruchu dziennie potrafi zmienić jakość nocy. Trening nie jest więc dodatkiem do dnia, ale jednym z filarów zdrowego snu, bo reguluje nasze emocje, hormony, uspokaja się układ nerwowy i daje poczucie równowagi, które przenosi się z dnia na noc. Piąty sposób, który może radykalnie poprawić jakość snu, to ograniczenie alkoholu. I nie chodzi tu jedynie o wieloletni nałóg, ale o codzienną rutynę, w której lampka wina do kolacji albo piwo do serialu staje się standardem. Nawet niewielkie ilości alkoholu mogą obniżać jakość snu, skracają fazę REM, zwiększają liczbę wybudzeń i sprawiają, że poranek zaczynasz zmęczony, mimo że teoretycznie spałeś wystarczająco długo. Dowody naukowe jasno pokazują, że alkohol działa nasennie tylko pozornie, ułatwia zasypianie, ale jednocześnie zaburza strukturę snu. I w badaniu, które brało pod uwagę wnioski z 36 lat obserwacji, podkreślono, że już małe dawki regularnie spożywanego alkoholu mogą pogarszać regenerację i sprzyjać problemom zdrowotnym. Jeśli nie chcesz lub całkowicie nie możesz zrezygnować z alkoholu, to nawet przełomowe będzie wyeliminowanie go z rutyny.
Także w weekendy, bo butelka wina w każdy piątek czy sobotę to nadal regularne picie, a nie od czasu do czasu. Nie ma sensu się oszukiwać. To właśnie ta systematyczność powoduje, że sen jest słabszy. Dlatego jeśli naprawdę chcesz poprawić jakość wypoczynku, największą różnicę zauważysz wtedy, gdy alkohol stanie się wyjątkiem, a nie nawykiem. Na koniec zostawiłem coś, co dotyczy praktycznie każdego z nas. Wyobraź sobie wieczór, kładziesz się do łóżka, gasisz światło, a zamiast zamknąć oczy, sięgasz po telefon. Jeszcze tylko sprawdzenie Instagrama, para wiadomości, może jeden filmik na YouTubie, a mija pół godziny, czasem godzina, a ty nawet nie zauważysz, kiedy to się stało. Problem polega na tym, że to właśnie ten nawyk najbardziej psuje twój sen. Światło niebieskie z ekranu hamuje wydzielanie melatoniny, czyli tego hormonu, który daje organizmowi sygnał, czas spać. Nawet jeśli zaśniesz, sen będzie płytszy i mniej regenerujący. I wiem, że to trudny temat, bo każdy z nas używa telefonu przed snem, albo większość z nas, ale właśnie dlatego warto o tym mówić. Jestem ciekaw, jak ty do tego podchodzisz, do kwestii jakości snu. Chcesz, żebym nagrał odcinek o suplementach, które mogą to poprawić? Napisz w komentarzu, czy taki temat Cię interesuje. A jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi filmami o zdrowiu, dietetyce i praktycznych sposobach na lepsze samopoczucie, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał Well Be Studio Zdrowie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.